Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Hendel7 i ze mną dzisiaj jest Ania. Czekaj, muszę tak stanąć, żebyś... O, bo tak było na tle szyby. Aniapg, cześć.
Cześć, cześć.
Aniapg. PG to jest skrót od po godzinach, ponieważ Ania ma swój kanał, dlatego zerknijcie do opisu, bo tam będzie link. No i cóż, dzisiaj zbudujemy sobie...
No ja też nagrywam to i też będzie link do ciebie na moim kanale.
Tak. Wow.
Wow! Gdzie zniknąłeś? A, tu jesteś.
Jestem.
Podskakujesz.
Zbudujemy sobie dzisiaj grzybiarnię.
Dobra.
Grzybiarnię według pomysłu Ani, bo ja tam nie miałem pomysłu, jak zrobić w ogóle grzybiarnię.
To znaczy, no to nie jest mój pomysł, to jest pomysł buraczka, cebulaczka.
Ale na pewno się nie obrazi, że zbudujemy coś takiego.
Wiesz co, zabieram ci kobla.
Dobrze, dobrze.
Dużo kobla będę potrzebowała.
Bierz, co tam potrzebujesz.
Wiesz co, łopatkę będę potrzebowała. Masz gdzieś łopatkę?
To jest, wszystko jest w pierwszej skrzyni.
Łopata i co jeszcze?
Jeszcze trochę stone'a się będzie przepalać.
I będzie potrzebny może dwa nawet. O, tutaj. Co jeszcze będzie potrzebne? Wiaderko z wodą? To potem. Grzybki masz?
No potem wszystko.
Grzybki gdzieś masz?
Grzybki mam przy sobie.
No, miałeś znaleźć, więc mam nadzieję, że masz.
Mam, wszystko jest, wszystko jest.
Dobra. No dobra, daleko do domu nie będzie, najwyżej się przyjdzie tutaj.
No właśnie, też racja.
I jak będzie noc, to pamiętaj, że musimy iść szybko spać, bo ja nie mam zamiaru spotkać żadnych stworów.
<laughs> Ania się boi stworów, tak więc... <laughs>
<laughs> No boję się, no. Jeżeli ktoś oglądał filmiki u mnie, nie ma to
Trawa, trawa. Wszędzie ta wredna trawa.
jak rozwalanie trawy mięsem. Dobra, łopatkę gdzieś tu mam. Mam.
Gotuj kształt.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa,
Tak.
trzy.
Tu.
Tu.
A tak, nie?
Raz, dwa, trzy. Nie, tutaj.
3, 3, 3.
Tu coś jest za dużo.
4. To było tak.
O, tak. Tak? No, dobra.
No chyba tak. 3, 3, 3, 3, 3.
To na 10.
I teraz musimy się wkopać jeszcze 9 w dół.
Raz, dwa, trzy,
Tak. Nie wziąłem oczywiście.
cztery,
Poza.
pięć, sześć,
Kilof, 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 są kilofy.
siedem, osiem,
Najwięcej z tego wszystkiego to chyba kopania będzie.
dziewięć. Tam w dwójkę jesteśmy, to szybko nam to pójdzie.
Ja od góry lecę.
Raz, dwa, trzy.
No, jak będzie grzybiarnia, to już zawsze będzie troszeczkę więcej jedzonka. Zawsze, zawsze się przydają na zupę grzybową.
No, tylko że wiesz, te grzyby tak wolno rosną, że w sumie.
Ale jak się potem grzybiarnię upiększy, to będzie całkiem ładnie się prezentowała.
No, no. No tak, bo jeszcze nie znalazłeś redstone'a, dlatego to będzie grzybiarnia taka bez
Manualna.
redstone'a i trzeba będzie wykorzystywać niestety swoje... Czekaj, jak to miało być? Tutaj, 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 tutaj. Swoje łapki, żeby nalać wodę.
Dam radę. Uważaj, bo mnie zaraz podkopiesz i zlecę i się zabiję i co będzie?
Nie wiem, ja tutaj kopię na 3, także nie powinieneś zlatując się pozabijać.
Ja kopię całość, a potem się... Stone jest, tak więc potem się postawi te półki.
No i jeszcze się ten wykopuje też stone.
Problem.
Okej, ja tutaj już dół zupełnie zrobiłam. Z tego, co kojarzę, to w tamtą stronę jest dom. Tak, to tutaj zrobimy wyjście.
Niszczyć to, czy zeskakiwać na dół?
Co?
Niszczyć tą półkę?
Wiesz co? Tak, bo ona jest na złym poziomie.
Niszczyć, niszczyć, bo i tak za wysoko.
<laughs> Ona jest na złym poziomie akurat, także... Dobra, tutaj jeszcze zrobimy wyjście do domu.
Ła. No dobra, tak więc z tego co pamiętam, tu ci trochę tego stone'a na ziemię. Z tego co pamiętam, to tu powinno być tak. Nie mylę?
Dobrze.
Prawie tak, bo jeszcze tutaj chyba, o.
O tak. A nie, tu akurat nie musi być z tej strony. Z tej strony jak będzie już ten, jak on się nazywa? Redstone, to wtedy się...
Redstone to wtedy się... Tak.
O, a te kamienie, a właśnie widzisz, żeby...
No dobra. Wrzuciłem ci tam cały stack, więc masz jakby co.
Aha, no nie, ale właśnie chciałam tutaj zaznaczyć, że jak będzie ten redstone, to żeby to zaznaczymy innym kolorkiem, żeby wiedzieć.
Tak? Aha, dobra. Dobra. No dobrze.
Dobrze. Poczekaj, bo jeszcze tutaj ten
Kolor, innym kolorkiem, tak więc stone jest szary, a cobblestone?
jest kolorowy.
<laughs> Aha.
<laughs> Bardziej kolorowy jest, no.
No dobra.
<laughs>
Zobaczcie, jaką Ania ma śliczną piżamę.
Piżamę. Ja mam sukienkę śliczną, fioletową, może różową w kwiatki. Piżamę.
Jak już to koszulę nocną.
Koszulę.
A słuchaj, nie ma jeszcze nocy, nie? <laughs> Tak a propos koszuli nocnej.
Nie, <laughs> nie, już się boisz?
Tak.
Jeszcze nie, spokojnie. Jeszcze trochę czasu.
O. Dobrze, tutaj zrobiłam ci wyjście do domu.
Super. Będziesz miała bliżej uciekać przed mobami.
Dobrze, powiedz mi, czy teraz będziemy potrzebowali...
Tutaj chyba wszystko, nie?
Tak.
Aha, to może tak. Ja idę do domku.
Wiesz co? No i właśnie ja też idę do domku po drabinki, bo jakoś musimy tam się dostać.
Właśnie.
Chociaż może od tej strony.
Drabinki i tabliczki. Drabinki i tabliczki trzeba zrobić. O kurde, czyżby nie było drewna? Jest drewno.
Drabinki i tabliczki, a masz piasek?
Drewno.
Bo w sumie to na piasku się najlepiej...
Piasek powinien być.
Albo żwir.
Być.
Żwir. O, żwir mam tutaj.
Coś powinno być.
Dobra, tego kobla to aż tyle nie potrzeba.
Nie, tak się robi płotki. Kurczę, jak się robi? Aha, tak się robi.
Żwir, żwir 39, okej.
Płotki i tabliczki.
Tak, płotki i tabliczki. Ale nie wiem ile dokładnie, więc...
Tabliczki.
Nie płotki, tylko te, jak one się nazywają.
A, przydadzą się. Drabinki, drabinki i tabliczki.
No.
Tak. U, mało coś wyszło. Pewno.
Okej. Okay. Teraz będziemy schodzić na dół.
Słucham?
Ja do siebie gadam?
Aha. <laughs>
Z tak zwanym mądrym mówię. Aha, ty mi dałeś tutaj jest, okej, dobra.
No to jest wszystko.
Czyżbyś spadł był?
Nie. Nie, absolutnie. Czyli drabinki. Drabinki co to? I z jednej, z drugiej mańki postawić?
Nie, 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 tutaj tylko z tej strony. Tutaj gdzie... O, tu, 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 tu. Dobra, w sumie dobrze, że dajesz te drabinki.
A na razie do samej góry walnę. O. Tak, i teraz... Też będzie na wysokość jednego, nie?
No.
O. Dobra.
I to jest trzecie, czyli tu już wystarczy, okej. Tutaj jeszcze.
Tak, tylko że tutaj co to było?
Zaraz, zaraz zrobię. Tutaj jeszcze to zrobimy innym kolorkiem.
Tak, kolorowym.
Kolorowym. No tak, ale to... Ach, jejka, jejka.
Tu znowu spadłem. Co? To źle?
Wiesz co?
To źle zrobiłem?
Nie, ja źle zrobiłam. A!
Ja już zapomniałem, jak to miało wyglądać. Mam krótką pamięć.
O matko. Czekaj. Nie tym, tym. Przecież tutaj muszą też być koble. Koble, koble. O, tutaj, tak. I na dole też.
A, no tak, tak, tak.
Na dole też.
No tak.
Tu. Ej. Tu. Bo tutaj musi być tak. Dobrze. I tutaj sobie jeszcze trzaśniemy tak.
No tak, i teraz by się zgadzało w takim razie rzeczywiście.
I tutaj, o, tak będzie potem już jak będzie redstone, to tutaj się dołączy redstone. A teraz możemy, żeby... A, świeczki masz? Bo ja nie mam.
Tak, w domku.
Dobrze, a gdzie masz też te jak one się nazywają? Tabliczki? Dawaj tabliczki, dawaj. Ble, ble, <laughs> ble.
Proszę, proszę. <laughs> Nieprawda, ja tylko wyrzucałem.
<laughs> Tabliczki. Postawimy sobie tu raz.
Powiemy Ani, że robi się noc.
Noc się robi?
Nie, żadna noc. No to jasno jest.
Jak to nie? Tabliczki tutaj i tutaj. I tutaj.
No, ciemno już jest. Nie wiem, czy to ważne.
No to chodźmy spać. Szybko. Mam nadzieję.
Pochodnie.
Szybko do łóżka. Szybko, szybko, szybko.
Masz więcej pochodni?
Ja nie mam. Ale kładź się.
Pochodnie mam?
W którym łóżku się śpisz?
Nie wiem. Może być to.
Dobra, to ja śpię tu. O, jejka, jejka. O, już się obudziłam.
A. Krótko coś spałaś.
No krótko, dlatego tak ziewam.
<clears throat> Wstałem pierwszy.
Dobra, idę stawiać te tabliczki. O, coś tam się pali.
Jest. Węgiel. Tak, tylko że kurczę, da się blok węgla przerobić na węgiel? Da się, no to super. Dowiedziałem się właśnie czegoś nowego.
Wiesz co? Tą tabliczkę zbijamy. Tymczasem.
Masz o swój poziom najedzenia?
Tak, dbam o swój poziom na jedzenie. <coughs> Sorry. Tą tabliczkę też na razie zbijemy.
Okej, teraz tak. Jak
Od której strony zaczynamy te tabliczki?
tu od tej. Tu, tu i tu.
Od tej.
Teraz musimy zejść
No to w takim razie...
piętro niżej. Wiesz co, to może ja ułożę te tabliczki, żebyśmy sobie nie przeszkadzali. A, tu już ułożyłeś.
No. Okej, no to wszędzie są.
Nie, no jeszcze tutaj.
No tędy będzie woda Aha, dobra.
Tu. I teraz...
Pierwszy raz taki zaawansowany projekt w tej serii. Ten odcinek przejdzie do historii.
No i tyle nie gadasz, chciałam zauważyć.
Słucham?
I tyle nie gadasz.
Ja, wiesz, daję tobie więcej możliwości mówienia, co tam będę, wiesz.
Tylko ja mówię tutaj, teraz to, teraz to, a teraz jeszcze z powrotem pójdziemy.
<laughs> A ja obserwuję cały czas.
Hopsa, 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 hopsa. Hopsa i teraz jeszcze, to już jest ostatni poziom. Jeju, moja mysza.
Tak.
I teraz jeszcze damy tutaj tabliczkę i tutaj tabliczkę. Tam już nie trzeba, dobra, jeszcze damy tutaj tabliczkę. Te tabliczki to jest, kurczę, skomplikowana sprawa i trzeba uważać, żeby na pewno były wszystkie.
No tak, potem będziemy się babrać. Właśnie, ty wzięłaś wiaderko z wodą?
Proszę?
Wiaderko z wodą wzięłaś?
Nie, nie wzięłam.
Ja idę po wiaderko z wodą.
I jeszcze jedna tabliczka. I teraz już są chyba wszystkie tabliczki. Ok, to teraz możemy wejść na górę.
Teraz wszystko będzie chodzić o to, żeby się dobrze woda rozlewała. Mam nadzieję, że się uda.
Tylko jeszcze nie rozlewaj, bo jeszcze nie ma jak.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Tutaj będzie grzybek. Tu będzie grzybek. Teraz tak, tutaj będzie woda spływała stąd i stąd.
Tak.
I stąd. W zasadzie to ten jest niepotrzebny. Tu i tu się będzie rozpływała i tutaj, i tutaj. No to już chyba wszystko jest.
Chyba tak.
Czyli tutaj robimy na górze. Aha, i tutaj o, już wiem. Mieliśmy pomysł z tym, jak on się nazywa? Z kaktusem.
Pomysł z grzybkiem?
Zatem jeżeli chcemy...
Kaktusem.
Hej, pomysł z kaktusem.
Kaktus. Korzenie kaktusa.
Naprawdę?
Naprawdę.
Czekaj, jak ja mam stąd wyjść?
Ale gdzieś tu była pustynia, nie? W okolicy.
No niedaleko gdzieś pamiętam, że była.
Pustynia. Nie pamiętasz którą stronę?
Poczekaj, spojrzę.
Dobra, mam i widzę kaktusa.
Masz? No to dobrze.
Kunie.
Jeden wystarczy kaktus. Okej. Jak ja mam stąd wyjść teraz? To muszę wyjść dołem.
Nie wierzę.
W co? Co znalazłeś?
Drzewo, ciemne drzewo.
No widzisz, no widzisz.
A ja tyle szukałem, tyle łaziłem. Kurde, w złą stronę poszedłem.
A mamy drewienko? Nie mamy drewienka.
A jakie konkretnie deski?
No, deski, deski.
No, już idę.
No dobra, już ten... Przyszłam do twojego domku.
Magazyn, koniecznie magazyn będzie trzeba zrobić.
O, 3 drewienka są. Dobra, jest 64. Z tropikalnego może być?
To obojętne.
Najwyżej sobie to kiedyś zmienisz.
I to obojętnie, z jakiego to będzie drewienka, byle było ładnie. Wiem, że ja nie mam takiego poczucia stylistyki.
Wiesz co? Masz wiaderko wody?
Nie wiem.
<laughs>
Mam.
No coś mi tutaj za mało, jeden poziom się zrobiło.
No właśnie, też mi się tak coś wydaje, że wcześniej wystawało jeden.
No właśnie.
A może wcześniej coś źle policzyliśmy i się jednak jakoś inaczej to...
Tutaj leci dobrze.
No widzę, że jest dobrze. To cacy. <laughs> Idealnie.
Tak?
No.
No to dobrze, to...
Może wcześniej się wkopaliśmy jedno za nisko, wiesz?
Może.
Tutaj był ten nierówny teren i może coś się pokićkało.
Mhm. Dobra, no to w takim razie chodź zabrać wiaderkiem tą wodę i w takim razie to wiesz, no jeżeli nie wystaje, to też nie ma żadnego problemu. Po prostu
Dobrze.
zrobimy z tego. O, tutaj z drewienka to. Żeby było...
Tam wejście na dole jest zrobione, nie?
Tak. Żeby było fajnie. Czy chcesz, żeby wystawało, żeby tutaj było tak na ten?
Nie, to wiesz, to najmniejszy problem, to coś tutaj, wiesz. Coś się tutaj pomyśli później. To teraz...
A dlaczego to nie ma kształtu? <laughs>
Bo ja to troszeczkę już tutaj zabudowałem, co w których miejscach.
Mhm. No dobrze.
A to chciałeś taki kształt zachować.
Dobrze. No, żeby fajnie było, no.
No dobrze, dobrze, no proszę cię bardzo, masz. Tutaj?
Jeszcze.
Tutaj, tutaj i tutaj.
Dobrze. No i tutaj znowu zakopałam.
Pierwszy.
Niepotrzebnie. Jejka, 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 jejka. Ziemia, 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 ziemia. Masz grzybki?
Marnujemy materiałów. Mam grzybki, tylko że to najpierw trzeba zabudować, nie zamknąć wszystko.
No.
A jeszcze jedna sprawa, właśnie. Aha, już poszłaś.
A masz piasek?
No dobra. No nie, ty miałaś piasek.
Aha, ja miałam piasek, dobrze.
<laughs> Chyba.
No dobrze, jak miałam. No jaka muszę wyjść dołem znowu. Się zabudowałam. Nie dwa, tylko W.
I nie mam drewna.
A ja mam, a ja mam. Dobrze, i tutaj woda, a tutaj dzieje. Ale ja nie mam piasku, ja miałam żwir.
Tak jest. Czy w ogóle jest piasek?
No właśnie nie wiem. Ale byłeś na pustyni pod kaktusa, nie?
Tak, byłem.
<laughs>
Nie, jest piasek 23, ale jest.
Dobra, no to tutaj jest jeden potrzebny i kaktus na tym i w środku grzybki trzeba ustawić. I jak...
Znaczy, tak a propos, kaktus to jest niepotrzebny do procesu wzrostu grzybów, tylko potrzebny, tylko to jest taki nowatorski pomysł klepsydry Ani.
Tak, i to jest po prostu jak kaktus urośnie do 3, to wtedy ewentualnie można sprawdzić, czy grzybki urosły. Tyle tylko, że te grzybki nie urosną, bo ich nie postawiłeś.
No tak, bo teraz dopiero jak zabudowaliśmy, to mogę iść...
No to co biegasz naokoło tego kaktusa?
Przepraszam.
Proszę.
Grzybki, grzybki. Policzył, ile kilometrów w tym odcinku zrobiłem biegając. <clears throat> O, ależ piękne wejście. Może wiesz, że ona będzie z domku, a nie tutaj.
Aha.
<laughs>
No to sobie potem zepsujesz to.
No dobra. Na dole się nie stawia grzybka, nie, tylko u góry.
Nie, tylko na tych platformach i tylko na tych wypustkach. Ale odgłosy są chodzenia po tych drabinach straszne, nie?
Ja sobie tutaj wyczyniam. Aj. Okej. Piętra, 3 piętra. Mogą być 3. Może kiedyś się rozbuduję później.
A tutaj na tych wypustkach?
O to z jednej i z drugiej strony.
No.
Dobra.
No, także to jest właśnie taki ten grzybownik, jak zrobił Buraczek Cebulaczek na swoim...
Grzybownik.
Grzybownik pospolity, <laughs> jak zrobił Buraczek Cebulaczek, tyle tylko, że bez redstone'a. Ja zrobiłam też taki na swoim skyblocku. No i tutaj nie wiem, żeby... Ale po co lejesz tą wodę, skoro nie urosły grzyby?
No sprawdzić, jak to, czy to wszystko się ładnie wyleje, rozleje i tak dalej.
Aha, czyli nie zabierze tych grzybków, tak?
Na przykład.
Dobrze, to sprawdź sobie.
O, pięknie wszystko się będzie rozlewało i zabierało te grzybki, które będą w środku. Super. Ja chciałem zrobić takie coś jakiś czas temu i mi nie wychodziło. Nie mam pojęcia z jakiego powodu. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko działało. Pięknie. Ten kaktus normalnie...
Ha, a ten klocek rozlewa się, tak? Bo tutaj jest ten klocek, który...
Wszystko jest dobrze.
Okej, no to dobrze. Łe.
Chciałbym ci powiedzieć, że jest noc.
No właśnie.
Pełno mobów w okolicy.
To ja może zostanę tutaj.
<laughs>
Tu jest jasno, to ja to sobie tutaj... No dobra. Tylko że ja nie mam przy sobie...
Ups.
Coś wybuchło?
To? Czego nie masz? Nie.
Nie mam miecza ani niczego. Także biegnę szybko do domku. Czy idziemy spać?
Nie lubię dziur po creeperze. No chyba tak, no trzeba by było. Nie lubię dziur po creeperze i zawsze muszę je...
To ja już leżę. Czekam.
Dobrze, idę. <laughs>
<laughs>
Pędzę.
Czy już wiemy, jak długo nagrywamy tak w ogóle?
2 dni.
Aha, 2 dni. No to chyba akurat jest tak, żeby już w zasadzie...
<laughs> Tak, tak.
Połóż się tu obok. O!
No dobra. A więc grzybiarnia jest, efekty grzybiarni niestety zobaczycie dopiero za jakiś czas, jak grzybki urosną. A z tym kaktusem chodzi o to, że po prostu grzybki rosną.
No patrz, pali się tam obok
Tak, idę po kość. Padł. Grzybki po prostu rosną na pewno dłużej niż kaktus, więc dopóki kaktus nie urośnie, nie ma co sprawdzać grzybków, czy już urosły.
grzybków. Mhm.
O to chodzi, taka oto klepsydra Ani. Ty też możesz nagrać ten odcinek i nazwać klepsydra Ani.
Dobrze.
No, tak będzie odcinek.
Okej.
<laughs> Dobra.
Dobra. To w takim razie co? Kończymy?
No chyba tak, będziemy się żegnać w takim razie.
No.
<clears throat> O, nie.
To papa.
Koszulę nocną.
<laughs> Koszulę nocną. <laughs> Moja piękna suknia, koszula nocną. Dobra, to kończymy.
Dokładnie. Nie zapomnijcie poczytać tam w opisach, co tam ciekawego będzie, jakieś linki, nie linki i tak dalej. Trzymajcie się na razie.
No, papa.
Cześć.
Pa.